Siemanko, w nowej serii na moim kanale, w której zobaczycie, jak w końcu Kostucha przegrywa mecze, jakim jest fatalnym graczem i tym podobne. Witam Was w pierwszym odcinku kariery Lechią Gdańsk. Prawdopodobnie ostatnia lub przedostatnia seria na tym kanale z FIFA 23 i na początku Wam zdradzam zakresy, no jak to będzie wyglądać. Ja mam zamiar się skupić na sprowadzeniu młodych, utalentowanych polskich piłkarzy, jak i już takich, którzy są blisko emerytury. Ta kariera nie będzie realistyczna, nie ma co, tu się bawimy. No i postanowiłem, jak widzicie po tytule, sprowadzić hiszpańskiego piłkarza. Jak wiemy, piłkarze z Hiszpanii robią furorę w Ekstraklasie, wiadomo, z tych niższych lig, ale ja sprawdziłem bardzo, no znane nazwisko, no Jese grał w Realu, grał w PSG. Zobaczymy, czy zostanie gwiazdą Ekstraklasy. Tu już taki spoiler co do transferu. No ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie dzisiaj odcinek, dzisiaj środa, nagrywam to trochę z opóźnieniem. No i będzie w piątek. Nie wiem, czy nagram odcinek na niedzielę, no bo te dwa odcinki już mam nagrane. Tutaj mamy Mega Talent Inaki Lopez i czekajcie na następny odcinek, bo to będzie, myślę, że jedna z gwiazd tej drużyny. No i zobaczymy ogólnie w przyszłości, za ile go sprzedamy. No mogę na niedzielę nagrać odcinka, bo nie mam jeszcze nagrane. Na piątek miałem, na razie dopiero wróciłem do domu, więc możliwe, że następny odcinek pojawi się w następnym tygodniu. Może zamiast niedzielę pojawi się w poniedziałek. No zobaczymy, będę was informował. No i lecimy z karierą w Ekstraklasie. Była jakaś ankieta, Lechia Gdańsk tam wygrała jednym głosem z Pogonią Szczecin, więc lecimy zobaczyć, jak nam pójdzie grać Lechią Gdańsk. No spadli z Ekstraklasy, a my postaramy się oczywiście, ja się postaram zdobyć mistrzostwo. Pamiętajcie o lajkowaniu, jeśli wam się ta seria podoba. Możecie pisać propozycje transferów. Myślę, że w zimowym okienku transferowym lub w następnym sezonie pewnie pozyskam tych piłkarzy, no bo już zrobiłem transfery, ja jestem już po 12 kolejkach chyba. Mogę wam zdradzić, że tylko jeden mecz symulowałem, więcej grałem, więc nie wiem, może ta seria będzie taka, w której będę grał o wiele więcej spotkań niż na ten moment. No i tutaj Inaki Lopez ma 63 overalla z 58 tylko przez to, że zmieniłem pozycję. Ogólnie jest to Hiszpan też, więc też bardzo ciekawe, że mamy Hiszpana w szkółce. No i zobaczymy, jak Inaki Lopez będzie miał 16 lat, dołączymy go do pierwszego zespołu i zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Pierwszy transfer to Kamil Glik. Kamil Glik wraca do Polski, by na emeryturce posiedzieć sobie w Gdańsku, ładne miasto, więc myślę, że Kamil Glik będzie zadowolony. Czy my będziemy zadowoleni z Kamila Glika? No zobaczymy po tym sezonie. Na razie myślę, że na papierze jest to mega wzmocnienie naszego składu. Stwierdziłem, że trzeba pozyskać jakiegoś doświadczonego piłkarza. No i Kamil Glik myślę, że da radę w Ekstraklasie, 320 tysięcy euro. No i 68 overalla. Nieźle. Czas na kolejny transfer. Tymczasem kupujemy o wiele młodszego piłkarza, Tomasz Pieńko za 1 000 000 euro. Tu będą duże sumy wydawane. Łącznie mieliśmy 3 miliony na transfery, ale wiecie, sprzedawałem też piłkarzy. No i czas na gwiazdę, nową gwiazdę ligi, Jese Rodriguez, był piłkarz Realu Madryt, PSG. Zawitał do Gdańska za 1,5 miliona euro. Czy Jese Rodriguez zostanie kolejną hiszpańską gwiazdą Ekstraklasy? Dowiecie się, oglądając tą serię. Wiem, że takie nierealistyczne transfery. Jak ja już mówiłem, ja tu się bawię. Kacper Urbański, kolejnym młodym piłkarzem, który dołączył do Lechii Gdańsk. I to jeszcze nie koniec transferów, czas na kolejnego piłkarza, Miłosz Matysik z Jagiellonii Białystok, który ma stanowić środek obrony z Kamilem Glikiem. No dwa różne pokolenia, tak naprawdę przy dobrych wiatrach Miłosz mógłby być synem Kamila Glika. No przy dobrych naprawdę wiatrach, to by tam musiało być naprawdę nieźle siedzieć. No i Dawid Drachal, kolejny młody, utalentowany polski piłkarz, przepłacony, ale musiałem zapłacić klauzulę, by go kupić. Bartosz Brzęk zostaje wypuszczony do Irlandii. Myślę, że w Irlandii Bartosz, czyli mój imiennik, pogra sobie. No i na razie tak to wygląda. Jese Rodriguez, Matysik, potem Kacper Urbański. No zobaczymy, jak Jese będzie grał. Będę chciał z niego zrobić napastnika. No i zobaczymy, czy Jese Rodriguez stanie się goladorem, czy jednak to będą wydane pieniądze w błoto. Tomasz Pieńko, naprawdę dużo talentu. Urbański, Matysik, Pieńko, tutaj sprzedałem Kevina. Kolejny utalentowany polski piłkarz, ale 54 overalla. No i Kamil Glik. Ja trochę przesadziłem z tym Matysikiem. Myślałem, że Kamil Glik jest starszy, a Kamil Glik ma 34 lata, więc nie no, w wieku 16 lat mieć dziecko to jest trochę patologia, trudne sprawy, ale trochę przesadziłem z tym. No cóż, no trochę, no zdarza się robić faile. Myślałem, że Glik ma 38 lat, nie wiem czemu. No ale dobra, czas na pierwsze spotkanie w naszej ekstraklasowej serii na kanale. Gramy z Jagiellonią, no i Pieńko strzela, ale Alomerović broni w tej sytuacji. Akcja Jagiellonii. Tutaj Jesus Imaz do Wdowika. Wdowik podaje do Marka Guala. Marc Gual uderza z dystansu, no ale broni Kuciak. Druga połowa. Marc Gual podaje do Jesusa Imasa. Jesus Imaz do Guala. Gual niestety tracimy gola. No i przegrywamy w tym momencie 1-0. Marc Gual, no już aktualnie zawodnik Legii Warszawa.
Kolejna akcja Jagiellonii, przejmuje piłkę Kałużyński, jednak ją traci. Romańczuk, Taras Romańczuk. Romańczuk strzela, ale broni Kuciak. I na szczęście jest 1-0 nadal, a nie 2. Końcówka meczu, Łukasz Zwoliński do Kacpra Urbańskiego, ten do Gajosa, Maciej Gajos do Dominika Piły i Piła strzela gola na 1-1 i w 91 minucie nasz rezerwowy daje remis w tym meczu i mamy punkcik. Rafał Pietrzak odchodzi za 780 tysięcy euro do Portugalii, a my przechodzimy do kolejnego spotkania z Wartą <clears throat> Poznań. Gramy u siebie, fajnie było wygrać. No i Dawid Drachal podaje do Hesse. Hesse Rodriguez do Kacpera Urbańskiego. Kacper Urbański, no i 17-latek strzela swoją pierwszą bramkę w barwach Legii Gdańsk, a Hesse Rodriguez notuje asystę. Lecimy dalej. Akcja naszych rywali. Kościelny do Luisa. Dużo miejsca niestety miał zawodnik rywali i niestety remis 1-1. Wyrównanie Warty Poznań, no nie najlepiej. Nie najlepiej. Długo nie utrzymaliśmy prowadzenia. Kolejna akcja, Jan Grzesik podaje do Luisa. Luis do Żelaka. Zrelak strzela, ale broni Kuciak. Taki trochę dziwna interwencja. Ale nadal 1-1. Tutaj podaje do Luisa, ten do Szczepańskiego. Szczepański, który jest wypożyczony właśnie z Lechii do Warty. Luis do Kiełba. Kiełb strzela, ale na szczęście wprost Kuciaka. To nie było najlepsze wykończenie piłkarza Warty Poznań, ale druga połowa. Kolejna akcja Warty. Tutaj Grzesik. Grzesik do Żelaka. Żelak, no i Kuciak broni jedną ręką, bo czemu by nie. No Warta atakowała, Warta była lepsza. To jest Żurawski. Żurawski w polu karnym. Żurawski jest sfaulowany przez Matysika. Nie, to jest Kubacki, co nie? Kubacki, kto by inny. Niestety rzut karny. Rzut karny naszych rywali. Kubicki, no. Żelak czy Kuciak? Zrelak niestety przegrywamy z Wartą Poznań, która naprawdę jest o wiele lepszą drużyną w tym meczu. Przeważa, ma sytuację, a my co? A my nic. Ale co? Lecimy. Tutaj Jese Rodriguez. Jese Rodriguez podaje na prawą stronę do Dawida Drachala. Dawid Drachal i mamy rzut wolny. Tutaj żółta kartka jeszcze. Rozegramy to na krótko. Miłosz Matysik. Matysik podaje do Kubickiego. Kubicki do Hesse się odwraca. Jese Rodriguez. No i mamy pierwszą bramkę Jese Rodrigueza w Ekstraklasie. 2-2. Szybko wyrównujemy stan rywalizacji. Dawid Drachal, kolejna akcja Lechii, podanie do Kałuzińskiego. Kałuziński niestety traci piłkę. Kiełb. Świetne podanie do Szczepańskiego. Szczepański w polu karnym, tutaj Matysik odbiera piłkę, niestety ją traci. Zrelak strzela gola na 2.
Do 3 i znowu przegrywamy z Wartą. No Poznań, no nie lepszy, niestety nie idzie nam najlepiej, ale się nie poddajemy. Tutaj Jese Rodriguez podaje do Bartkowskiego. Bartkowski w polu karnym podaje górą do Zwolińskiego, a Łukasz Zwoliński strzela gola na 3-3. Zanosi się na remis, naprawdę bardzo emocjonujące spotkanie, ale Warta gra do końca i Zrelak chyba strzela hat-tricka, jak się nie mylę, i przegrywamy w tym spotkaniu 3-4. Kapitalne widowisko, ale znowu jesteśmy bez wygranej. No słabo bym powiedział, się dzieje, to jeszcze mieliśmy szansę, Zwoliński do Hesse, Hesse w polu karnym, ale to ten strzał nie warty komentarza, naprawdę, niestety przegrywamy. Z Rakowem w symulacji przegrałem, chciałem sprawdzić, a może na symulacji wygram. Nie wygrałem, więc no jest lipa. Przechodzimy do kolejnego spotkania, tym razem z Radomiakiem Radom. No i wam mogę powiedzieć, że o tym spotkaniu to ja bym chciał jak najszybciej ogólnie zapomnieć. Pierwsza akcja Radomiaka, tutaj przejmuje piłkę Kałuziński, nie wiem do kogo podał, Rossi, Jakubik, Semedo. No i niestety 1-0 w 16 minucie spotkania. Radomiak obejmuje prowadzenie, moja obrona jest beznadziejna, mój bramkarz jest beznadziejny. Można powiedzieć, Kostucha, złe transfery zrobiłeś. Kamil Glik, co ty chłopie chcesz grać Glikiem? No i chciałem, ale dobra. Tutaj kolejne zamieszanie, piłka w polu karnym. Nie wiem jak to się stało, że ona się tam jakoś dotoczyła. No ale nie wiem co jest w tej obronie tak. Niestety przegrywałem 2-0. Ale druga połowa może być lepiej. Nascimento, Donis, Machado, no i 3-0. No i tak wiecie. 3-0. Nic nie gramy w ataku. Jesteśmy gromieni. Nie poddajemy się, co nie Matysik. No, tracimy piłkę. Semedo, Alves. Co zrobi Alves? Poda do Rochy. No i Rocha strzela gola na 4-0. Więc no, taki ładny pitol od naszych kolegów z Radomia. Właśnie koniec, bo Abramowicz podał do Rochy, Rocha, Roka. No i 5-0. No Kuciak nie broni nic. Niestety przegrywałem 5-0. Ja stwierdziłem, że po tym meczu może jakieś kupię jeszcze bramkarza, na przykład młodszego do rozwijania. Ale gramy z Zagłębiem Lubin na wyjeździe. Czy w końcu przestaniemy się kompromitować w tej karierze? W końcu Kostucha przegrywasz, a nie tylko wszystko wygrywasz. Starzyński, Figo Fago, do Świerczoka. No i Kuciak nie broni. Dziwnie się w ogóle rzuca ten Duszan Kuciak, a on jest stary. Ja nie wiem, po co on broni już. Niestety przegrywamy, ale Zagłębie idzie dalej. Tutaj Włochar do Makowskiego, Makowski do Starzyńskiego, ten do Jacha. Jachu do Starzyńskiego, ma zamieszanie, ma piłkę, Kałuziński źle wybija, Starzyński ma znowu piłkę, Świerczok, no i 2-0. No ogólnie nasze wyprowadzenie piłki jest kapitalne moim zdaniem. Nikt lepiej w tej lidze nie wyprowadza piłki od własnej bramki niż my. No i się nie podajemy, co nie? Sezonienko do Kacpra Urbańskiego. Kacper Urbański naprawdę daje radę. Kacperek ma piłkę, podał do Zwolińskiego, a Zwoliński bang! 2-1. Łukasz Zwoliński na razie moim zdaniem jest lepszy niż Hesse.
Po co ci ten Jese był? Beznadziejny ten transfer. No i co? Broni Kuciak, ostatni strzał. Przegrywamy 2-1 z Zagłębiem Lubin. Nie jest kolorowo w Gdańsku. Jeszcze nas nie zwolnili. Tutaj kolejne wzmocnienia, bo trzeba się wzmacniać. Więc Ole Enersen to w ogóle taki strzał, nie wiem. Stwierdziłem, że kupuję jakiegoś skrzydłowego z Norwegii. 61 overall, 19 lat. No zobaczymy, co z tego będzie, bo nie wygląda dobrze. I Cezary Mistrza jako nasz nowy bramkarz, choć potem się okazało, że mogłem go nie kupować. No ponieważ będę miał utalentowanego, już mogę wam zdradzić bramkarza w Akademii. Zapomniałem, że w Polsce naprawdę są dobrzy bramkarze. No i Dziczek do środka pola. Dużo pieniędzy wydaliśmy na transfery, dużo nowych twarzy. Można powiedzieć, że trochę Kostucha za dużo, może za dużo zmian, za dużo tych takich transferów. Ale ta kariera jest dziwna, nierealistyczna. Ale to ostatnia taka kariera for fun, gdzieś tam. Zobaczymy, co będzie w FC. Gramy z Miedzią Legnica, może właśnie z Miedzią wygramy u siebie. No a jeśli przegramy z Miedzią, to już naprawdę nie wiem, co mam robić. No i dobra, gramy tutaj Kubicki do Kałuzińskiego, ten do Pięko. Tomasz Piękno się pięknie Pięko odwrócił. No i Pięko strzela gola na 1-0. Kapitalne wykończenie Tomasza Pięko. Akcja Miedzi niestety Kobacki. Kobacki, co zrobi? Podał Henriqueza. No i były piłkarz Manchester United, bo tak, bo on grał w Manchester United. Nikt o tym nie pamięta, bo myślę, że nawet kibice nie pamiętają, on nawet nie pamięta. Statystyki tego również nie pamiętają. No niestety tracimy gola, to jakieś głupie zachowanie chyba Urbańskiego. Podał do Poznańskiego. Co zrobi Luis Poznański? Podaje do Enersena. Enersen. Enersen do Zwolińskiego, Łukasz Zwoliński. Zwoliński się uwalnia. Łukasz Zwoliński strzela i prowadzimy 2-1 z Miedzią Legnica. Czyżbyśmy mieli wygrać w końcu mecz? Podaję do Luciano Narsingha. Były piłkarz Eredivisie, Premier League. Podaje do Czuki, Czuka. Podaje do Henriqueza i niestety 2 do 2. I niestety kolejna kompromitacja, remisik. Bardzo słaby początek sezonu, nie pokazałem wam tabeli, pokażę wam na początku kolejnego odcinka, bo byłem trochę zły na tą grę. No i tyle ode mnie, dzięki za obejrzenie, na razie piąteczka.